Stos pogrzebowy. To nie byłby mój wybór.
Nie?
W moich stronach bliskich się grzebie.
Zakopałbyś mnie na wieczność pod ziemią.
Wtedy miałbym cię blisko.
Wzruszające. Ile ukojenia widzisz w moich zwłokach. Zawsze będziemy kroczyć razem. Zawsze będziesz częścią mnie. A ja zawsze będę częścią ciebie.
Ale gdy odejdziesz, ta część umrze wraz z tobą.
Końcem każdej miłości jest żal. A jednak kochamy. Pomimo przeciwności. Otwieramy na nią nasze serca. Kiedy stos się wypali i zbierzesz moje prochy, zrzuć je z najwyższego szczytu wszystkich światów.